Moi drodzy, e, nagrywam to wideo na tle pustego kościoła. Tak sobie myślę, że e, jeżeli e, nasze pokolenie nie opowie wiary w Jezusa Chrystusa następnemu, to ten kościół, kiedy ja będę miał siedemdziesiąt lat, e, będzie tak wyglądać. To znaczy, może ja tu będę siedzieć jeszcze jako proboszcz, ale niekoniecznie będą tu jacyś ludzie i to nie w, po prostu w tygodniu, w godzinach e, martwych, ale także wtedy, kiedy będziemy sprawować sakramenty. Jeżeli będziemy sprawować. Katastroficzna wizja, być może, być może nie. Nieważne, chciałem tylko o tym powiedzieć, bo mamy pewną odpowiedzialność za głoszenie Słowa Bożego i, i ta odpowiedzialność, ona nam się o tyle zrealizuje, o ile będziemy potrafili opowiadać o swoim doświadczeniu wiary. Żeby móc o nim opowiadać, to potrzebne jest doświadczenie, potrzebne jest przeżycie, potrzebna jest też umiejętność o nim mówienia. Dlatego chciałbym bardzo serdecznie zaprosić na wyjazdowe rekolekcje parafialne. Od piątku wieczora do niedzielnego popołudnia, żebyśmy mogli razem we wspólnocie przeżyć choć półtorej dnia czy dwa dni, modląc się, dzieląc się Słowem Bożym, rozmawiając, jedząc razem. Bo doświadczenie Kościoła to jest doświadczenie wspólnoty, wspólnoty, która się o siebie troszczy, ale która jest zebrana razem. Nie tylko na Eucharystii, ale także w takim codziennym przez chwilę byciu. Normalnie jesteśmy rozproszeni, normalnie mamy oczywiście mnóstwo więzi różnego rodzaju, ale niewiele mamy takich momentów wspólnotowych, gdzie by rzeczywiście Chrystus stawał się centrum całego dnia czy, czy kilku dni. Zatem bardzo zachęcam na parafialne rekolekcje wyjazdowe. Miejsc mamy około stu trzydziestu, zatem całej parafii nie uda się zabrać. Ja tak marzę sobie, żeby wyjechać ze wszystkimi, ale to pewnie jeszcze się długo nie uda. Natomiast wszystkich tych, którzy chcieliby przeżyć taki czas, bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. To będzie weekend po Bożym Ciele. Piątek, sobota, niedziela. Można zabrać dzieci, jeżeli ktoś nie dysponuje transportem, to zostanie dowieziony, odwieziony i tak dalej. Zapisy wkrótce już będą dostępne, natomiast przemyślcie to. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Ja pojadę z Wami na tę rekolekcję. Ksiądz Bogusław wtedy pojedzie z ministrantami na wyjazd. Także sporo, sporo uda nam się w ten weekend po Bożym Ciele, mam nadzieję, doświadczyć. Zapraszam. Wszystkie informacje na stronie internetowej. Do zobaczenia.